Cześć rybki, Aga Sovilo z tej strony. Nagram dla Was film na luty, marzec 2019. Zobaczymy sobie, co u Was słychać. Co tak naprawdę się będzie u Was działo. Pamiętajcie, że to nie są rozkłady dla wszystkich, tylko dla co po niektórych ryb. Zawsze macie możliwość zadzwonić i umówić się na prywatną sesję. Zobaczmy. Rybki, rybki, moje rybki. Dobra, od razu się kładą sprawy pracy i od razu się kładą sprawy materialne, że tak powiem, na tapecie. Kolejna rzecz, która się tutaj pokazuje, to jest tak zwane zawiadomienie o tym, że sprawy uczuciowe, sentymentalne, namiętności i tak dalej powodują w pewien sposób odciągnięcie ciebie, rybo, od spraw materialnych, od spraw zawodowych. Gdzieś sprawy emocjonalne przekładają się na to, że nie pilnujesz jakby tych spraw, które są podstawą jakby twojej egzystencji. Dobra. I teraz tak, wbrew pozorom coś jest do spieniężenia w domu, bądź generalnie rzecz biorąc jakieś inwestycje będą poczynione w dom. Natomiast no, istnieje taka możliwość, że jakieś, nie wiem, na przykład sprzedaże domu będą wchodziły w grę albo kupno domu. Natomiast zastanawiam się, czy nie warto by było poczekać jeszcze do 3 miesięcy, żeby ten akt zrobić, że tak powiem, dlatego że wtedy jakby korzystniejsze warunki są pokazane. Mało tego, przepraszam Was, moja przyjaciółka zresztą po fachu dzwoni, najmocniej Was przepraszam, to nie było zamierzone. I teraz tak, pokazują też niektóre ryby, które za około 3 miesiące dopiero będą miały jakieś dokumenty, ewentualnie jakieś dostaną wezwania na dywanik, ewentualnie zawiadomienia o czymś, że jakaś inwestycja, którą jakby chciały przełożyć albo myślały, że przedłuży się, że ta inwestycja nastąpi, że trzeba będzie się do tego odnieść, że trzeba będzie na coś wydać zgodę, że coś trzeba będzie załatwiać urzędowego. Teraz tak, bardzo napięte mam stosunki, jeżeli chodzi o dzieci. Któreś z Was, jeżeli mają dzieci, to jest pokazane jakby albo odosobnienie, albo w pewien sposób jakieś takie naprawdę kłótliwe wpływy, takie mega kłótliwe wpływy, takie jakby dziecko stawało okoniem, jak ość po prostu w gardle i jakby kompletnie nie docierało do niego to, co ty chcesz przekazać, rybo, jak ty byś chciała, żeby to wszystko wyglądało. Także to też się pokazuje jako w pewien sposób podjudzanie przez kogoś, tak? Natomiast nie wiem, czy to jest środowisko szkolne, bo mam odwróconą Niestety, ale kartę nauczania jakby nauczanie było przeprowadzane w drugą stronę, czyli ktoś uczył twoje dziecko bądź twoje dzieci zupełnie innych zasad, zupełnie innego zachowania, aniżeli ty to przekazujesz. Zrób z tym porządek, dobrze? Teraz tak, jeżeli są rybki, które w tej chwili generalnie rzecz biorąc za kimś tęsknią, bo jest w odległości, gdzieś wyjechał, gdzieś ktoś się przemieścił, gdzieś na jakiś czas na przykład dostał kontrakt albo, nie wiem, rozpoczął jakąś pracę. W bardzo krótkim czasie, bo do 3 tygodni pokazuje się tutaj kontakt, pokazują się jakieś propozycje, tak samo dla niektórych ryb może być to propozycja przeniesienia się, przemieszczenia się do innego kraju, jakby ktoś je ściągał tam. Natomiast bardzo ważna rzecz, rybo, jeżeli tylko są jakieś przesłanki do tego, żeby się wycofać ze znajomości, która cię kompletnie jakby obezwładnia materialnie, obezwładnia finansowo, obezwładnia, jeżeli chodzi o sfokusowanie na sprawach materialnych, o pilnowanie swojego bytu, o pilnowanie swojej nauki, o pilnowanie takich bardzo ważnych, podstawowych, egzystencjonalnych, że tak powiem, spraw, proszę cię, zastanów się, czy to jest dla ciebie dobre, bo karty mi mówią wycofać się. Jeszcze jedna rzecz, dla niektórych ryb niestety, ale do końca marca nastąpi kompletny rozkład pewnych znajomości. Kompletny jakby, to nie jest nawet przetransformowanie tej znajomości, tylko to jest autentyczny koniec pewnego etapu, który jakby nie da się już wrócić. Coś się zmieniło, na tyle się zmieniło, że inaczej. To będzie absolutny koniec dla większości z tych, o których teraz mówię, akurat w tej sprawie. Będzie absolutny koniec znajomości, ale są też ryby, które w pewien sposób jakby zdały sobie sprawę, że dana znajomość, dana relacja, dany związek musi przejść na inny etap i musi się zmienić pewne postępowanie i ryby, i partnera, żeby generalnie rzecz biorąc to mogło dalej trwać. Bardzo dynamiczny będzie to okres, naprawdę. Natomiast ewidentnie runy moje pokazują tutaj, że po pierwsze pilnuj spraw urzędowych, pilnuj zgodności z prawem. Pilnuj wszystkich spraw prawnych, jeżeli czegoś nie wiesz, jeżeli coś dotyczy większych pieniędzy, większych inwestycji, idź poradź się mądrego człowieka. Kolejna rzecz, którą należy zrobić do 3. miesiąca, czyli przez luty, zrobić porządki z dzieckiem. Z jakimś dzieckiem, z jakimiś dziećmi, które po prostu powodują, że ty, rybo, autentycznie wychodzisz z siebie, stajesz obok, ale tutaj może się zdarzyć, że to dziecko doprowadzi do jakichś bardzo niefajnych sytuacji na poletku globalnych, inaczej, na poletku takich towarzyskich spraw, czyli gdzieś w większej grupie. Tu jest pokazana agresja, tu jest pokazane generalnie rzecz biorąc naprawdę słownictwo poniżej krytyki, tak? To jest jak dziecko, to jest pokazany młodszy człowiek, który powinien mieć w pewien sposób sfokusowanie na ciebie, na szacunek do ciebie i tak dalej. I jest to pokazane jakby poza w ogóle jakąkolwiek granicą. Przyzwoitości. Proszę z tym zrobić porządek. Kolejna rzecz, <laughs> przepraszam, którą tutaj widać, To jest tak, dla tych rybek, które zmieniły pracę, bądź generalnie rzecz biorąc pracują mniej więcej w nowym miejscu od około 4 miesięcy, są bardzo dobre prognozy, mało tego, bardzo jest możliwe, że do końca marca nie, ale już kwiecień, maj, czerwiec jest tutaj pokazana możliwość awansu, więc warto się starać. Ja mówię do tych, które autentycznie jakby sfokusowane są tylko na sprawach materialnych i to jest dobre. To jest tutaj pokazane jako coś, co będzie przynosiło bardzo duże korzyści na każdym jednym polu. Także dla Was awans i możliwości faktycznie albo przejścia do jakiejś innej filii tej pracy, albo na wyższe stanowisko, które będzie się wiązało i ze stołkiem wyższym, w cudzysłowie, i z pieniążkami, które z tego tytułu wyjdą. Dobra, tak na szybciutko jeszcze sobie zobaczmy. 2, 3, raz, 2, 3. <clears throat> To znaczy tak, rybki, dla tych, które właśnie są aktualnie na etapie, że tak powiem, zdradzania swojego partnera, czyli fascynacji, ale ukrytych, bo tu się już pokazują ukryte spotkania generalnie rzecz biorąc z kimś, kto ma, że tak powiem, dostarczać uciech cielesnych, ma dostarczać takiego poczucia bycia fajną, super, fajnym i tak dalej. To się będzie kończyło. Mało tego, 2 miesiące to jest i tak za dużo w tych kartach, jeżeli chodzi o jakby zlokalizowanie czasu, w którym to się zakończy. Moim zdaniem już w tym momencie pojawia się jakaś trzecia osoba, już w tym momencie, ja mówię oczywiście do tych ryb, które są sformalizowane w związkach, natomiast no, pozwoliły sobie po prostu na skoki w bok przez taki dłuższy czas, czyli mają regularnego kochanka albo kochankę. I tutaj się pokazuje, że ta osoba po prostu już jest sfokusowana na kimś innym, już ktoś inny wchodzi jakby w aspekt zainteresowań tej osoby i to i nie tylko fizycznie, ale tak samo pod każdym innym względem. I moim zdaniem do 2 tygodni tutaj może się, że tak powiem, okazać. Nawet bym powiedziała, że niektóre z Was mogą autentycznie gdzieś na ulicy, gdzieś w knajpie, gdzieś po prostu zobaczyć, że ta osoba się z kimś innym spotyka. Teraz tak, kolejna rzecz, która jest pokazana, dobrze by było, żeby to się szybciej zdarzyło i żebyście miały taką wiedzę, bo jeżeli pewne rzeczy jakby dla tych z Was, które już permanentnie i perfidnie, ale to nie jest skierowane do Was, ja po prostu muszę jakoś nazwać to. Czyli z taką perfidią, <laughs> taką bezczelnością wręcz uskuteczniają te zdrady i są z tym kochankiem czy tą kochanką w taki sposób, już właściwie to mi nie grozi nic i tak dalej. Ja mówię, że dobrze by było, żeby to się wydarzyło, żebyś ty zobaczyła, rybo, jak jest naprawdę, bo jak to się skończy do generalnie rzecz biorąc lutego, to ty jeszcze masz szansę jakby wybronić się z pewnych rzeczy. Natomiast marzec pokazuje mi się już w kartach, które oscylują w takich zaburzających energiach, czyli To nie ty zobaczysz tą osobę z trzecią osobą, a może się ciągnąć dalej ten romans twój z tą osobą, mimo że ona już będzie się z kimś innym spotykała, ale żeby było weselej, to będzie trójkąt, czyli ty, nie wiedząc o pewnych rzeczach, generalnie rzecz biorąc w tym samym momencie, w którym ciebie twój partner zalegalizowany zobaczy, w pewien sposób może się dowiedzieć o tym, w tym samym momencie ty jakby się dowiadujesz, że ten romans, ta osoba, z którą się spotykałaś po cichaczu, że tak powiem, już dawno tworzy coś, że tak powiem, równoległego, tak, do tej znajomości. Dlatego ja ci życzę, żeby to się wydarzyło wcześniej, bo obronisz się po prostu w ten sposób. A swoją drogą fajnie by było się zastanowić nad tym, czy faktycznie warto trwać w małżeństwie, czy w związku, który nie przynosi takiej pełnej satysfakcji i też wolności w pewnych kwestiach i na boku gdzieś musieć kogoś szukać. Może warto w tym momencie, właściwie to jest taki okres, gdzie możemy, że tak powiem, łatwiej pokończyć pewne rzeczy i je jakby pooczyszczać, zrobić po prostu takie otwarcie się na nowe, tak? Z tym baranem, który wejdzie w marcu. I zastanów się, czy faktycznie tego nie wziąć pod uwagę, żeby po prostu pożegnać to, co nie pracuje. Zobaczmy, co tu jeszcze. Auta. Auta i wszystkie, nie, bardziej auta. Wszystko, co jest generalnie rzecz biorąc związane z, kochane moje, bo ciśnienie po prostu jest tak, zmiana jest, że to się w głowie nie mieści, ale ja szybciutko powiem, auta. Wszystko to, co jest w aucie zapalne, wszystko to, gdzie jakby się zaczyna, nie wiem, prąd albo zaczyna się w ogóle jakikolwiek rozruch energii, na to zwrócić uwagę, to jest zagrożeniem. Jeżeli generalnie rzecz biorąc, któreś z Was mają jakieś auta na gaz czy coś z tych rzeczy, bardzo Was proszę o jedną rzecz. Po prostu absolutnie posprawdzać wszystko. Jeżeli przedłużałyście na przykład okres pójścia do na przykład, nie wiem, warsztatu, żeby w ogóle zrobić jakiś przegląd i tak dalej, w tej chwili biegnijcie, bo to się pokazuje w fatalnych energiach Hagali i przy Thurisaz generalnie rzecz biorąc, przy Sowilo to jest coś, co nagle iskrzy. I nie powiem, co dalej. Zobaczmy. <clears throat> Bardzo dużo spotkań towarzyskich. Pokazują mi się rybki jako osoby, które będą łaknęły towarzystwa ludzkiego i to takiego bardzo wesołego, takiego, które daje na chwilę zapomnieć o swoich takich, nazwę to tak, pierdolcach, że tak powiem, które po prostu pozwala generalnie się wyluzować, które pozwala nie wnikać w bardzo poważne tematy. To jest dobre. To jest pokazane jako coś, co będzie dobre dla Was. Mało tego, ja bym powiedziała, że bardzo dużo dobrego Was spotyka tutaj od znaków ognistych i od znaków wodnych. Tak samo, czyli generalnie rzecz biorąc jakby Jakby to nie będzie takie zapalne, to nie będzie takie, że nie wiem, ogień podsyca tą wodę i ona paruje gdzieś tam, tylko to będzie akurat generalnie rzecz biorąc takie ta energia, która jest Wam potrzebna do tego, żeby w tej chwili się poczuć, że żyjecie, że funkcjonujecie. Jeszcze jedna rzecz, bardzo ładna. Faktycznie, jeżeli pokazują się jakiekolwiek nowe znajomości dla singli, które szukają, po prostu już szukają, bo są single, które mają gdzieś generalnie rzecz biorąc jakieś tam formy, nie wiem, poznawania nowych ludzi, wchodzenia w związek i tak dalej, i tak dalej, ale dla tych, które szukają, pokazują się także bardzo atrakcyjnie znajomości, które są przede wszystkim z pierwiastkiem ognia, czyli te wszystkie znaki, które są ogniste i te znaki, które są wodne. Czyli tutaj będzie jakimś cudem największe porozumienie, najbardziej takie to będzie efektowne, efektywne. Zobaczmy jeszcze jedną rzecz. Raz, dwa, trzy, trzy. O, jeżeli ktoś lub coś Wam przyniesie jakąś informację, dostaniecie jakąś taką info takie, które ktoś coś palnął, bo mu przyszło do głowy, a ty albo to łapiesz w lot, albo olewasz, to złap. Bo pokazuje się tutaj propozycja zweryfikowania swoich planów, bądź inaczej, stworzenia w końcu planów jakiegoś wyjazdu, ale wyjazdu, który opiewa generalnie rzecz biorąc większą grupę ludzi. To jest bardzo ładnie pokazane. Owszem, od 17 mamy Merkurego w retrogradacji, ale on sobie wychodzi generalnie rzecz biorąc około 10, tak, do 13, 15, jeszcze nie, ale natomiast jeżeli w marcu, w tej drugiej połowie, takie informacje będą, zróbmy coś, pojedźmy gdzieś razem grupą, nie wiem, wypocznijmy, zamówmy tak, na przykład takie i takie wakacje. Jeżeli to będzie za około 3 miesiące, czyli większy taki wydatek, bo widać tutaj troszeczkę większe pieniądze z tego tytułu, ale przednia zabawa, naprawdę fenomenalna zabawa, także pójdź w to, złap ten pomysł, złap tę myśl i pociągnijcie to dalej, dlatego że to będzie opłacalne, to będzie bardzo fajne, no i widać bardzo dużo i takiego smaczku, takiej energii, radości, takiej zabawy, ale też widać tutaj bardzo fajne romansowe karty. No i fajnie, bo to jest wszystko w ruchu, to jest wszystko pokazane, więc uważam, że jeżeli ktoś Wam zaproponuje, rzuci taki pomysł, zróbmy coś razem, pojedźmy na przykład na objazdowe wakacje albo zaliczmy 3 na przykład państwa w ciągu wakacji dwutygodniowych, czy na przykład, nie wiem, może ktoś Wam zaproponuje, albo tak sobie rzuci, fajnie by było się zapisać na jakiś obóz survivalowy. Słuchajcie, to wszystko jest jak najbardziej dla Was dobre. Także im więcej towarzystwa teraz, im więcej wymiany energetycznej, tym lepiej dla Was. Innych jakości, tak? Natomiast pilnujemy pracy, pilnujemy spraw zawodowych, pilnujemy spraw urzędowych, bo to się pokazuje wszystko w takich znakach zapytania i Jak w miarę dobrze może to pójść, gdzie będzie za lejce trzymane, tak jeżeli je puścicie, to to się kompletnie przekierowuje w bardzo niskie energie, w bardzo zakłócające energię, w bardzo dziwne zdarzenia, łącznie z możliwością u niektórych utraty pracy. Kochani, buziaki Wam daję, trzymajcie się ciepło. No i co? W razie W macie możliwość się do mnie umówić prywatnie, zapraszam. A jak nie, to do co? Do usłyszenia, tak myślę, w następnym filmiku. Buziaki, trzymajcie się mocno, pa!